Cześć! Dziś mamy dziewiętnastego listopada, a sprawdziłem w internecie. Astronomiczna zima przypada na dwudziesty pierwszy dwudziestego drugiego grudnia. No i powiedzcie mi, gdzie te globalne ocieplenie?
Dalej walczę z tą maszyną. No już mogę się pochwalić, coś tam niby wychodzi, ale to naprawdę to jeszcze wymaga chyba wielu, wielu testów. Yy, próbowałem dwa rodzaje trocin. Mam jedne takie, takie zu-, zupełnie miałkie i drugie to są takie jak spod, spod heblarki, grubościówki, już takie, takie płatki. Zmieszałem je w proporcji takiej mniej więcej pół na pół. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie coś, coś niby wychodzi, ale to jeszcze automatyki nie podłączyłem. Na razie wszystko robię na ręcznym. Co zauważyłem w międzyczasie, że tu mam wlane w zbiornik dwadzieścia litrów oleju i podczas tych nawet krótkich prób zauważyłem, że olej się dość mocno grzeje na siłowniku i na zbiorniku, tak? A wezmę nawet termometrem. Tu jest trzydzieści pięć i pół, tu jest trzydzieści dwa. No to pewnie nie jest jakaś wielka temperatura, ale podejrzewam, że to jak mam tam dwadzieścia, zaraz, dobrze? dwadzieścia, cztery, cztery bańki po pięć litrów, dwadzieścia litrów oleju, to będę musiał, nie wiem ile to ma, ale myślę, że gdzieś ze trzydzieści, naleję do, na maksa. Jeżeli będzie się mocno grzało, to wtedy zrobię coś w rodzaju jakiejś chłodnicy. Dobrze, uruchomimy, zobaczymy, jak to pracuje. No i będę musiał zrobić prawdopodobnie jakieś takie mieszadło, żeby mi się nie zawieszały te trociny. Bo tak muszę je teraz prętem popychać. Może dlatego, że są takie pół, pół takie miałkie, a pół takie grubsze. Nie wiem, czy tam widać, jak wychodzi tu z tej lafiryndy. Zrobiłem takie na razie dwie jeszcze dodatkowe podpórki prowizoryczne, ale to trzeba będzie jeszcze mocniej chyba wzmocnić. No, jedno wypadło.
Także nie dziwcie się, że tych odcinków jest jak w serialu Izaura. Ale niestety to tak, tak wychodzi, to wszystko, no ja nie mam w tym doświadczenia, dopiero się uczę. A dlatego robię te odcinki z myślą o tym, że jak ktoś będzie budował sobie podobną maszynę, żeby na moich błędach już wyciągnął jakieś wnioski. Ja nie mam skąd, yy, skąd się nauczyć. To, co jest w internecie, to jest pokazana gotowa maszyna, pach, pach, zrobi pięć brykiecików i, i, i fajrant. I tyle na, na ten temat jest informacji. Ale myślę, że jestem bliżej jak dalej. Dobra, ustawię kadr na te brykieciki, żebyście widzieli. Teraz pewnie zauważyliście, że zapaliło się światło. Tu podłączyłem sobie grzałkę oporową, taką jak na torpedo do wtryskarki. Yy, nie wiem, czy to będzie docelowo, czy nie, ale pierwsze próby, jakie robiłem na tym miałkim, yy, na tych miałkich trocinach, to po prostu yy, zaczynało mi się przytykać yy, rura. Więc dałem grzałkę, wypchnąłem to wszystko i zrobiłem właśnie w stosunku yy, pół na pół te grubsze i, i te bardziej miałki, ma, miałkie wióry, ale profilaktycznie założyłem jeszcze grzałkę. Ona za chwilę się wyłączy, bo ona tam dojdzie do danej temperatury i się wyłączy i znowu będzie grzała tak sukcesywnie. Chcę zobaczyć z tą grzałką, jak to będzie. No i jak widać, już się grzałka nagrzała i wyłączyła. No bo żarówka służy mi jako wskaźnik. To jest po prostu grzałka taka od żyla, yy, grzałka. Yy, ten termostat to jest od, od zwykłego żelazka na, na bimetalu.
Robię cały typ. No i zobaczymy, jak to wygląda. W kotle mi się pali, bo palę akurat drewnem. No to wrzucę od razu te brykieciki, zobaczymy, jak to się pali. No i to już jest końcówka. To już praktycznie jest pusto. Dobrze, także to już wyrobiłem. I zobaczymy, jak te brykieciki wyglądają. Weźmiemy nagrywadło. A, pokażę, ile ich zrobiłem. No tyle. Jedna trzecia wiaderka. Nie wiem właśnie, czy jest dob- dobrze dobrana konsystencja tych yy, wiórów, czy są te trociny, czy są dobrze dobrane. Może z samych takich robić, tych yy, grubszych, czy z nie wiem, ale powiem Wam, jest dość twarde. To jest kwestia jeszcze chyba, kwestia, no przełamać nie idzie. Takie plasterki, no różne takie wyszły, ale mi się wydaje, że to jest wszystko kwestia mm, no doboru, doboru odpowiednich trocin. No innych jeszcze tam parametrów. Nie wiem, czy z tą grzałką robić, czy z tą grzałką nie robić. Aha, grzałkę od razu roz, rozłączę, po co ma to prąd pobierać. No tak to na razie wygląda. Pokażę. Tu wziąłem na takie ściski, połapałem. O, tu ostatni kawałeczek. No i to jest takie, takie dość twarde. No dość, no jest twarde. No i tak to wygląda. Jutro będę właśnie tą automatykę robił. Dam większy kadr. O. Także tu będzie pręt gwintowany. No, to zresztą zobaczycie. Siłownik. No jest taki mocno ciepły. Pewnie trzeba, no takie cztery, cztery takie bańki tu mam. Pięciolitrowe wlane oleju. Zapewne trzeba będzie więcej. O, zresztą końcówka nawet tam jest, to fajnie. Wrzucę i zobaczymy od razu po paru minutach, jak to wygląda.
No i dobra, trochę odczekam. Tutaj jest tłoczysko sześćdziesiąt pięć, pi sześćdziesiąt pięć średnica. No i taki sam otwór w rurze. To jest grubościenna rura, sześćdziesiąt pięć w środku, ścianka pięć milimetrów, czyli pięć i pięć to jest dziesięć, siedemdziesiąt pięć jest średnica tu zewnętrzna. Tak jak mi mówiono, to że jest zbyt duża, że powinna być około pięćdziesiąt milimetrów, yy, czyli tłoczysko około pięćdziesiąt milimetrów, no, no ale zobaczę, no, no mówię, to, to jest kwestia po prostu sprawdzenia. A jak to będzie wyglądało, no, no nie wiem, no. Na pewno nie zostawię tego w tym stanie jak jest. To musi pracować. Za dużo y, poświęciłem temu czasu, także musi coś z tego być. Nie tak, to inaczej będę próbował, żeby ta maszyna pracowała. No i dobra, zobaczymy jeszcze, jak tutaj zerkniemy, jak to się pali. O kurne! No pali się, <laughs> sami widzicie, jak się pali. Mało by mi kurne gęby nie opaliło. Dobrze, także na dziś to wszystko. Zapraszam na jutrzejszy film. Cześć!